Nasze siostrzyczki dzisiaj żegnamy. Naszym siostrzyczkom się pięknie kłaniamy. Za miłość, modlitwę i dobre słowa każda z nich zawsze do pracy gotowa. Nasze siostrzyczki w serduszkach mamy i świętej Elżbiecie je polecamy. Weźcie nas z sobą na każdy dzień, a wtedy smutek odejdzie w cień. Naszym siostrzyczkom życzymy szczerze, żeby były silne w modlitwie i wierze. I choć nam trudno rozstać się z wami, to wszystkie wspomnienia zostają tu z nami. Aldonko kochana, ty jesteś jak skała, Ciebie pamięta dzieciarnia cała. Niech nasza modlitwa prowadzi co dnia, a Pan Bóg zdrowie i radość ci da.
Wszyscy dobrze znamy nasze siostry kochane, które są w Gorzowie znane i szanowane. Od najmłodszych lat nas uczyły, jak kochać Boga i modlić się do Maryi. Nie sposób wyrazić słowami wdzięczność za przeżyty święty czas z siostrami. Dały nam tak wiele, radość, miłość, prawie całe życie. Niech Bóg wynagrodzi je za to obficie. Przypomnieć też trzeba, że siostry miały swój własny znak firmowy. Zielony maluch siostry Aldony. I właśnie jako ministranci chcieliśmy podziękować siostrze Aldonie, która czuwała nad nami w zakrystii i w szkole. Od małego nas uczyła i duchowo przez życie prowadziła. Uśmiech jej znaczył dla nas wiele, a śmiech było słychać w całym kościele. Dziś więc chcieliśmy w podzięce wręczyć siostrom od ministrantów ten skromny koszyk podarków. Niech on choć trochę wam czas umili, a my zapewnimy, że o siostrach nie zapomnimy.
Z bólem serca pragniemy dzisiaj pożegnać nasze siostry Elżbietanki, które przez dziesiątki lat wspierały nas swoją modlitwą, wypraszając łaski dla całej parafii. Niech was Bóg strzeże i chroni. W Nim odnajdziecie swą radość. Niech was prowadzi, bo w Bogu jest miłość, moc i zwycięstwo. My ze swej strony będziemy was ciepło wspominać i modlić się, aby dobry Bóg czuwał nad wami. Niech oświeca swoim blaskiem każdą waszą chwilę życia. Franciszkański Zakon Świeckich, pokój i dobro.
Są historie cichej dobroci i przyjaźni. Tworzą je zwyczajni ludzie. Taką to historię cichej dobroci i przyjaźni tworzyły nasze siostry Elżbietanki od stu jedenastu lat, służąc ludziom chorym, pracując jako katechetki, organistki i zakrystianki. Dziś trzeba podziękować najpierw dobremu Bogu za pobyt i służbę sióstr w naszej parafii i Wam, drogie siostry. Pragnę szczególnie podziękować siostrze Aldonie za ponad dwudziestoletnią opiekę nad dziećmi Marii. Dziękuję za każde dobre słowo, życzliwość, uśmiech i modlitwy. Odchodzisz, siostro z Gorzowa, od ludzi starszych i młodych, którzy Cię kochają i szanują. Będziemy Cię zawsze miło wspominali. Zostałam też poproszona, żeby dziś siostrze podziękować w imieniu parafialnego zespołu młodzieżowego Wiąz. Dziękujemy, że byłaś zawsze z nami. Często nam doradzałaś i pomagałaś w przygotowaniu nabożeństw i czuwań. Żyłaś z nami radościami i troskami. Dziękuję Ci za to, Dawid, Piotrek, Ela, Asia, Ewa, Beata, Magda, Monika i Kornelia.
Życzymy siostrze dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego i opieki Matki Bożej na każdy dzień. Siostro, na zawsze pozostaniesz w naszych sercach i pamięci. Będziesz zawsze mile widziana w Gorzowie wśród nas parafian. Prosimy, nie zapominaj o nas. My ze swej strony obiecujemy modlitwę. Choć sióstr nie będzie już wśród nas, to w listopadzie z okazji waszego patronalnego święta, wspomnienia świętej Elżbiety, będziemy zawsze co roku zamawiać mszę świętą w waszej intencji. Szczęść Boże.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby uczestniczyć w nabożeństwie w intencji naszych gorzowskich sióstr. Zakon sióstr Elżbietanek istnieje w Gorzowie od stu dziesięciu lat. Wszyscy zdążyliśmy się przez lata przywiązać do jego obecności i obdarzyć żyjące w nim siostry szacunkiem, zaufaniem i ogromną sympatią. Gorzów jest małym miastem. Można nawet odnieść wrażenie, że z roku na rok coraz mniejszym. Wszyscy się tutaj znamy. Jak nie osobiście, to z widzenia. W tak małych społecznościach łatwiej o poczucie wspólnoty, trudniej zaś przychodzi się rozstać. Dlatego też jesteśmy poruszeni decyzją opuszczenia przez siostry naszego miasta. Pragniemy w tym miejscu, w parafialnym kościele, podziękować gorzowskim Elżbietankom za modlitwę, wsparcie duchowe i dobre serce. Szczególne podziękowania kierujemy w stronę siostry Aldony, która była z nami najdłużej i towarzyszyła w najważniejszych momentach w życiu naszych rodzin, chrzcinach, komuniach, ślubach, rocznicach, jubileuszach. Życzymy jednocześnie wszystkim gorzowskim Elżbietankom błogosławieństwa Bożego, zdrowia, sił i wszelkich łask. Jesteśmy przekonani, że szybko zaskarbią siostry serca mieszkańców nowych parafii, w których otoczy się was życzliwością i dobrem. Nasze miasto z roku na rok maleje i mniejsze z pewnością staje się też i dziś, co przyjmujemy z pokorą, szacunkiem, ale i niemałym smutkiem. Szczęść Wam Boże!
W imieniu mieszkańców Pawłowic chcę w imieniu mieszkańców Pawłowic chcemy podziękować siostrze za trud, za wychowanie wszystkich dzieci i z pałacu, żeby to siostrom się dobrze powodziło. I mamy książkę pałacową dla siostry. Dziękuję. Z Panem Bogiem. Idziemy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dobrze. Za niespodzianka. Dziękuję.